Cześć kochani, witam Was dzisiaj w nowym filmie. Przychodzę dzisiaj do Was takim haulem, z takim miszmaszem różnych rzeczy, które pojawiły się ostatnio u mnie. Chciałabym Wam pokazać te rzeczy, ponieważ często wrzucam rzucam zdjęcia na Instagram i często o to pytacie, a więc dzisiaj po prostu pokażę Wam, co nowego u mnie, co nowego się pojawiło. Będą takie różne rzeczy kuchenne, rzeczy do domu, będzie torebka, a więc mam nadzieję, że taki krótki, zwięzły, ale na temat film Wam się spodoba. Może zacznę od takich mniejszych rzeczy. Kupiłam, dorwałam jeszcze dwie świeczki z tej serii Airwick. Są to te takie świeczki, które mienią się na różne kolory. Jedna właśnie tutaj za mną się pali z tej serii i dorwałam dwie kolejne. Jedną już podarowałam swojej siostrze, druga została dla mnie, a może komuś się jeszcze też trafi i podaruję ją na prezent. Nie wiem, ale po prostu są tak śliczne. Może tak, bo wiele z Was pewnie teraz się zastanawia, o czym ja chrzanię, o czym w ogóle mówię. A więc te świeczki normalnie kosztowały prawie 30 zł, były w cenie na do widzenia za 7 z kawałkiem, jednak u mnie ze sklepu zniknęły bardzo szybko, ja kupiłam tylko jedną, koleżanka też kupiła sobie, a więc myślałam, że już nigdzie ich nie dostanę, ponieważ szybko się rozkupiły. Jednak ostatnio byłam w Rossmannie, takim tutaj niedaleko mnie, gdzie mieszkam. I powiem Wam szczerze, że zaszłam i na półce było ich chyba jeszcze ze 20, a to chyba tylko dlatego, że nie była wywieszona cena na do widzenia. Ja, będąc pracownikiem Rossmanna, po prostu wiedziałam, że ta cena taka jest. Wzięłam sobie dwie do koszyka, dokupiłam nowe, a więc bardzo je lubię. Jeżeli jeszcze gdzieś one są, znajdziecie, to naprawdę Wam serdecznie polecam, bo tak jak widzicie tutaj z tyłu na filmie, czasami widzicie te świeczki w tle, to ona co chwilę zmienia kolor na inny. Jest raz fioletowa, niebieska, różowa. Bardzo ładnie to wygląda, dodatkowo fajnie pachnie. Jest to tutaj zapach purpurowa figa z soczystą jeżyną. A więc bardzo fajny zapach, fajnie wygląda, taki fajny gadżet do domu, do mieszkania. Jeżeli lubicie świeczki tak jak ja, to serdecznie Wam polecam. Kolejnym produktem, gadżetem, który ostatnio kupiłam, ale jeszcze o nim nie mówiłam, będą to słuchawki. Kupiłam takie pudrowy róż, jasne słuchawki marki Philips, jeżeli dobrze pamiętam. Nie, Sony, przepraszam. Jest to marka Sony. Po prostu skończyły. Zepsuły mi się moje słuchawki, które miałam wcześniej. Jedne oddałam Łukaszowi, bo pożyczał mi też takie duże. A więc stwierdziłam, że teraz czas kupić sobie własne, aby nikogo już nie prosić. I czasami nawet jak tutaj, wiecie, siedzę i oglądam serial, nie chcę przeszkadzać koleżance, z którą mieszkam, a więc po prostu kupiłam sobie, aby mieć oglądać jakiś serial, czy nawet jak gdzieś jadę na miasto, to słucham sobie muzyki, są o wiele wygodniejsze.
Dodatkowo mam tutaj mikrofon w nich, a więc mogę bez problemu rozmawiać przez telefon, bo były też takie same, chyba 20 albo 30 zł tańsze, ale nie miały tego mikrofonu, więc stwierdziłam, że jak już kupować, to wezmę te droższe i po prostu sobie będę miała w razie właśnie rozmowy to jak najbardziej ok, przydadzą się. Poza tym fajnie wyglądają, są takie bardzo dziewczęce, delikatne, różowe. Fajne jest to też, że tutaj tak fajnie się na boki, wiecie, składają, a więc bez problemu można też je sobie schować gdzieś do torebki i nic nam się z nimi nie stanie, nie będą zajmowały tak bardzo dużo miejsca. Dobra, może a propos takich jeszcze małych gadżetów, pokażę Wam rzeczy może kuchenne. Nie będzie to nic szczególnego, nie chcę się nad tym roztkliwiać, ale kupiłam, może komuś to też się przyda, a więc powiem. Kupiłam po prostu trzy takie malutkie miseczki kuchenne. Kupiłam je w trzech różnych wzorach. Kupiłam je po złotówce w Carrefourze. Ja akurat byłam w Złotych Tarasach, a więc myślę, że w każdym innym Carrefourze też je znajdziecie. 99 groszy za taką miseczkę. Stwierdziłam, że fajna sprawa, czy nawet jak ktoś przychodzi, wsypać jakieś orzeszki, czy coś słodkiego, a nawet i w takich kuchennych, wiecie, rzeczach podczas gotowania wymieszać jakieś jajko z przyprawami albo coś tam zrobić. Jak najbardziej na plus. Stwierdziłam, że Wam wspomnę, bo skoro mówię o takich różnych rzeczach, to to też może akurat komuś z Was się przyda. Jeżeli chodzi jeszcze o kuchenne rzeczy, nie wiem, czy Wam już mówiłam, myślę, że na pewno nie raz. Uwielbiam pić herbatę, uwielbiam. Jestem herbatomaniaczką, jestem po prostu uzależniona. Ja herbatę piję, powiem Wam szczerze, że 3 albo 4 razy dziennie, bez kitu, naprawdę. I ostatnio byłam w sklepie Czas na herbatę i powiem Wam, że kupowałam tam ogółem prezent dla pewnej osoby i stwierdziłam, że sobie też sprawię taki mały prezent. Kupiłam, skusiłam się na herbatę o nazwie Madagaskar i w tej tutaj oto herbacie mamy, z tego co pamiętam, truskawkę, brzoskwinie, bławatek i chyba jeszcze coś. Teraz, zaraz zobaczę, może tutaj coś jest. Nie, tutaj nic nie ma dopisanego. Ale właśnie tak, na pewno jest truskawka, kawałki brzoskwini, bławatek. Powiem Wam, że jak otworzyłam słój, w którym była ta herbata i powąchałam, to po prostu mówię, nie, no nie wyjdę z tego sklepu bez czegoś dla siebie. Uwielbiam, tak smakuje, jest po prostu przepyszna, naprawdę. Jeżeli macie okazję być w jakimś takim herbacianym sklepie, niekoniecznie Czas na herbatę, ale może w jakimś innym dostaniecie właśnie takim sklepie z herbatami, tą herbatę Madagaskar i lubicie czarne herbaty sypane, tak jak ja, uwielbiam zielone i czarne, to ta jest naprawdę super. Jeżeli macie ochotę, to powąchajcie, spróbujcie, naprawdę świetnie smakuje, pięknie pachnie. Uwielbiam, naprawdę, bardzo lubię i Wam też serdecznie polecam. Stwierdziłam, że to też dobry moment, żeby Wam to pokazać.
Dobra, z takich pozostałych rzeczy, które pojawiły się z nowości. Ostatnio pytałam Was właśnie pod filmem Back to School, jaką torbę mi polecacie, co mogłabym kupić na uczelnię, ponieważ chciałam dużą torbę, która dużo pomieści, ale jednocześnie torbę elegancką, aby mieć ją właśnie na jakieś wyjścia, takie wiecie, ze znajomymi na miasto, czy po prostu tak na co dzień, prawda? Ogółem nie znalazłam żadnej torby, wszystkie te torby, które są w sieciówkach, są takie same. Wszystkie torby są jakieś takie no kufrowate, takie nieporęczne. Taką torbę już miałam, a więc stwierdziłam, że chcę coś innego. Bardzo podobała mi się torba Corsa, ale stwierdziłam, że mam małą torebkę Corsa i kupiłam sobie torbę właśnie marki Wittchen. Kupiłam takiego czarnego shopera, bardzo ładnie wygląda. Tutaj ta tekstura jest taka, wiecie, jakby z takiej skórki węża. Bardzo fajna jest ta torba, jest bardzo pojemna, jest duża. Tak jak chciałam, jest duża. W środku ma sporo przegródek, ma przegródki bardzo malutkie na telefon, na klucze, jakieś nasuwaki. Ma też taką jedną dużą przegródkę w środku. Tutaj może zobaczycie, jest tutaj też duża przegródka w środku, która dzieli tą torbę na pół i dodatkowo ona jest na suwak, a więc też jakiś portfel, dokumenty można schować sobie w środek, a pomiędzy właśnie jakieś książki, kawę, czy tak jak ja chodzę na uczelnię, jakieś materiały, piórnik, kosmetyczkę, wiecie o co chodzi. Właśnie takiej torby poszukiwałam, taką torbę chciałam kupić i stwierdziłam, że jak mam wydać 200 zł w zwykłej sieciówce i ta torba za chwilę wygląda tak zjechana, że głowa mała i do niczego się nie nadaje i za rok chcę wymienić, to stwierdziłam, że kupię sobie taką, troszeczkę droższą, ale będę mieć ją już na dłużej. Jest to skóra naturalna. Zaraz jeszcze Wam powiem dodatkowo, model tej torby. Jest to model 83 4E 437 1. A więc napiszę Wam jeszcze może w opisie na dole Wam jeszcze podam dokładnie nazwę model tej torby, abyście mogły sobie spokojnie znaleźć. I tak jak mówię, jestem z niej bardzo zadowolona. Niektórzy mogą uważać, że to strata pieniędzy, jednak stwierdziłam, że ta Scorsa, którą małą kupiłam, normalnie chodziłam w niej codziennie, używałam ją bardzo często, nic się z nią nie dzieje, ale nie chciałam drugiego Corsa, poza tym Kors był 2 razy droższy. Stwierdziłam, że ta torba będzie lepsza, będzie trochę tańsza, a więc też no na razie jestem z niej bardzo zadowolona. Jeżeli coś będzie mi się z nią działo, to mam 2 lata gwarancji, a więc bez problemu będę mogła sobie pójść zareklamować. Na razie nic złego się nie dzieje, odpukać w niemalowane, żeby nie zapeszyć. Wszystko jest w porządku. I tak jak widzicie, powiem Wam o kolejnym gadżecie. Tutaj mam taki Szary puszek doczepiony do tej torby i stwierdziłam, że chyba nie będę nagrywać Wam kolejnego haulu z AliExpress, bo nie tak jak mówiłam chyba we vlogu, niektórzy tego nie lubią, nie chcą tego oglądać, niektórych to męczy, a więc stwierdziłam, że po prostu po części gdzieś tam Wam wspomnę o rzeczach, które do mnie przychodzą, a więc zamówiłam ten szary puszek, zamówiłam też kilka innych w innych kolorach. Mam też czarny puszek przy kluczach do samochodu, a więc powiem Wam, że za 6 takich puszków, takich bryloczków zapłaciłam chyba 21 zł za 6 sztuk, a w Polsce jeden kosztuje 20-30 w jakiejś sieciówce typu Bershka czy Sinsay czy coś takiego. A więc stwierdziłam, że nawet jak mi się rozwali po paru miesiącach, to za 3 zł z kawałkiem nie będzie mi szkoda. Wyglądają ślicznie, są tak fajnie, tak samo fajnie puszyste. Jeden podarowałam też mojej siostrze. Są naprawdę urocze, fajnie wyglądają i za takie grosze to stwierdziłam, że nie ma sensu przepłacać w Polsce. Kolejnym takim puszystym produktem, który kupiłam sobie do pokoju tutaj na łóżko, będzie to poszewka taka piękna, puszysta, różowo, taka pudrowa, różowa poszewka, taka śliczna, mięciusia. Kupiłam ją w Terranowie za cenę 30 zł, przeceniona z 40. Stwierdziłam, że zaraz będę miała takie szare, białe, czarne poduszki na zimę, a więc ta będzie fajnie się z nimi komponować. Jest taka mięciutka, a nawet posłuży mi czasami jako tło do filmów, do zdjęć, do filmów, co ja gadam, do zdjęć na Instagram. Często też kładę jakieś produkty i na tym będą one bardzo fajnie wyglądać, a więc taka poszewka też się w moich nowościach znalazła. Pokażę Wam teraz może pudełka, jakie kupiłam sobie. Nie mogłam się powstrzymać, bardzo mi się spodobały, a że ja mam dużo kosmetyków, dużo rzeczy, to stwierdziłam, że takie pudła kupię, takie koszyki kupię i będę w nich po prostu chować. To będzie też ładniej wyglądać, jak gdzieś sobie postawię na biurku. Tutaj, jak widzicie, z tyłu jest taki malutki koszyk. Tutaj mam obok siebie drugi. Taki biały koszyk, właśnie bardzo ładnie wygląda. Trzymam w nim swoje pędzle. W tamtym trzymam malutkie pędzle do oczu i jeszcze mam do tego taki większy kosz. O taki, w którym trzymam wszystkie swoje perfumy, zapachy, mgiełki. Wyglądają one prześlicznie. Cały ten zestaw plus jeszcze jeden większy od tego, ale już mi się nie chciało go zdejmować, bo tam mam pielęgnację, jakieś rzeczy do włosów, a więc jest bardzo ciężki. Zestaw takich czterech koszy kupiłam w Biedronce za 60 zł. A więc wydaje mi się, że 60 zł za takie cztery duże kosze to jest naprawdę mało, to jest mała cena, ponieważ kiedyś kupowałam mniejszy od tego, który teraz pokazałam i zapłaciłam za niego chyba około 20 za jeden, a więc nie widzę w ogóle sensu. Te w Biedronce naprawdę są mega, no po prostu pięknie wyglądają, fajnie się prezentują, były w różnych kolorach, były w ciemnym takim drewnie, drewnie. No wiecie, w tym tłoczeniu było takie ciemne, jakby naturalne drewno. To akurat było białe, bardzo mi się spodobało, ślicznie to wygląda. Zarówno na biurku postawić, jak i właśnie gdzieś coś pochować, czy w łazience nawet możemy poustawiać sobie rzeczy, jakieś kosmetyki powrzucać. Naprawdę taki zestaw koszy pięknie wygląda. Stwierdziłam, że sobie kupię i na biurku wszystkie będą jednakowe, a nie każdy z innej parafii. I ostatnim pudełkiem, jakie kupiłam, to będzie takie pudełko białe w szare kropy. Jest to pudełko z Pepco. Kupiłam je za 14,99. Jest ono bardzo pojemne. Jeszcze nic tutaj nie mam, ponieważ właśnie teraz niedawno je kupiłam. Chciałam Wam pokazać. Jeszcze nie wiem, co tutaj schowam. Może jakieś kremy, odżywki, jakieś może maseczki, które mam gdzieś tam na biurku i których używam codziennie. No nie wiem, jeszcze pomyślę, zobaczę. Ale takie fajne pudełko też ładnie prezentuje się na biurku, fajnie stoi, jest eleganckie. No i rzeczy są schowane, nie widać ich, a więc nikt mi tutaj nie zajrzy i one się nie kurzą, nie niszczą. Tak więc takie pudło też za 15 zł, jak najbardziej ok. Były jeszcze mniejsze od tego, chyba też troszkę tańsze. Nie wiem, czy było większe, chyba większego już od tego nie widziałam. Ale to jest naprawdę dość spore, dużo mieści, też jest bardzo pojemne, a więc też Wam polecam. I co? I ostatnimi chyba produktami, jakie chcę Wam pokazać, będą to woski. Zamówiłam woski tym razem z Kringle. Mam tutaj 4 zapachy. Kupiłam te woski z myślą już o świętach. W ogóle to bardzo chciałam kupić sobie dużą świecę, taką typową, jakąś, wiecie, świąteczną, taką zimową, ale stwierdziłam, że nie znam tych zapachów, kupię świecę, wydam pieniądze, a zapach mi się nie spodoba, więc to kompletnie bez sensu. Pierwszy będzie to zapach Coverage Bridge, jeżeli tak to się wymawia. U mnie ciężko z angielskim ostatnio, bo trochę go zaniedbałam. A więc taka nazwa, jeszcze wrzucę Wam dokładnie nazwy tych wosków na dole. Powiem Wam, że jest to taki fajny jesienny zapach, ale taki trochę z nutą męskiego zapachu. Odpaliłam też ten wosk wczoraj i musiałyśmy otworzyć z koleżanką okno, bo był taki mocno duszący, męski. Trochę tak jakby właśnie facet w pokoju spryskał się wodą kolońską. No taki, wiecie, specyficzny zapach, nie każdemu podpasuje, ale bardzo fajny, naprawdę. No trzeba się po prostu do niego chyba przyzwyczaić. Kolejny będzie to Comfy Sweater i to są takie jakby otulające sweterki. Tylko powiem Wam, że ten zapach strasznie kojarzy mi się z jakimś kremem do rąk. Jest duszący. Jeszcze nie miałam okazji go odpalić, ale no nie wiem, strasznie napaliłam się na świeczkę właśnie o tym zapachu i chyba dobrze, że jej nie kupiłam, tylko najpierw kupiłam ten wosk, aby go przetestować, bo no nie wiem, czy będzie mi pasował ten zapach tak do końca. Tak jak mówię, no zapachy są bardzo specyficzne i też ciężko jest je opisać, a więc myślę, że każda z Was powinna też sama gdzieś pójść powąchać, zanim zamówicie.
Ponieważ tak jak mówię, no one są ciężkie, nie każdemu podpasują, mnie mogą dusić, dla Was mogą być za świeże i tak to, no. Zamawiałam też wosk, nie wiem jak to się stało, chyba przez przypadek po prostu wzięłam jednak świeczkę Cozy Cabin i to jest taki piękny widok takiego domku gdzieś w górach, zaśnieżonego, taki typowo zimowy zapach. Jednak myślałam, że to jest wosk, przyszła świeczka. Jest to taki mocny, fajny zapach, trochę czuję w nim takiego drewna, kojarzy mi się z kominkiem, taki odpalone drewno w kominku. Naprawdę fajny, otulający taki też zapach na zimę, bardzo ładny, przyjemny. Dokładnie, o linki może Wam wkleję po prostu w opisie na dole i tam też w opisie sobie poczytacie, jak te zapachy są opisane, jaka jest ich tam opinia o nich, jaka jest ich cena. Zobaczycie po prostu, jak będą się sprawdzać. I ostatni będzie to zapach od Kringle o nazwie Kringle, a więc taki też lecący, tak jakby Mikołaj z reniferami na niebie. Powiem Wam, że zapach kojarzy mi się na samym początku, jak to powąchałam, skojarzył mi się z zapachem z Mojito, z tego sklepu. Jak wchodzimy tam, to czujemy taki specyficzny zapach w powietrzu, w tym sklepie. A więc ten zapach bardzo mi tamten zapach przypomina. Jednak pokazywałam go właśnie Klaudii, ona powiedziała, że w ogóle nie za bardzo, a więc tak jak mówię, każdy czuje coś takiego inaczej, w inny sposób. Tak więc wszystkie linki podam Wam jeszcze w opisie na dole. Zobaczycie sobie, same ocenicie, może zamówicie, może któreś z Was podpasują albo i nie, ciężko powiedzieć. Dobra, to chyba będzie tyle z tego mojego haulu. Mam nadzieję, że taki krótki film Wam się spodobał, podpatrzyłyście coś dla siebie. Dajcie proszę znać, co Wy ostatnio kupiłyście do dekoracji swojego domu, jakie gadżety Wy lubicie, czy lubicie takie wiklinowe kosze, może jednak nie, może nie podoba Wam się ten styl. U mnie sprawdzają się fajnie, pięknie wyglądają, fajnie się też prezentują na zdjęciach, właśnie jakie wrzucam na Instagram. Tam też Was zapraszam, bo tam pojawiam się częściej. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, nie zanudziłam Was i do zobaczenia w kolejnym. Buziaki, trzymajcie się ciepło, pa pa!